Dzień dobry. Postanowiłem Wam pokazać mój już chyba kompletny zestaw, można powiedzieć EDC, taki szpej na wyjścia w teren. Nie zamierzam go nosić po mieście. Po pierwsze jest ciężki, chociaż bardzo praktyczny. Noszę plecak, ale jestem przyzwyczajony i jakoś tak lepiej mi się nosi mojego Swisschampa na co dzień. A tutaj sobie zrobiłem taki zestaw na jakąś wycieczkę, na działkę, w teren. No i chciałbym Wam pokazać, co tutaj wymyśliłem. Po pierwsze te etui, które kupiłem na Ali. No etui jest rewelacyjne, powiem Wam szczerze. W pierwszej chwili, kiedy je kupiłem, byłem bardzo zaskoczony, że to jest coś takiego małego, prawie bez funkcji. Dopiero później, jak zacząłem się temu przyglądać, odpinać, przypinać, rozpinać, zauważyłem, jakie to jest uniwersalne narzędzie, jakie duże i jakie pojemne. I to jest mój pałczyk na wyjście. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj domontowałem, jak widzicie, jest taka zwykła, zwykła latareczka. Latareczka, już chyba nieraz pokazywałem Wam tą latarkę. Nie musimy specjalnie wyrywać, przepinać tego klipsa. Wystarczy, że odkręcimy tu soczewkę, odkręcimy wejście na baterię i zamienimy miejscami i możemy wtedy ją podpiąć pod daszek czapki, baseballówki i mamy tak zwaną czołówkę. Bardzo fajna, prosta latarka za, no teraz nie pamiętam, powiedzmy 5 zł. Drugą rzeczą, jaką sobie zrobiłem, jak widzicie, to jest klipsik, który bardzo lubię. Zobaczcie. Przyczepiony do zapalniczki. Oczywiście można nosić w spodniach w piątej kieszeni, nie ma żadnego problemu. Ale tutaj przy tym szpeju, przy tych gumkach specjalnie to przykleiłem, żeby przy chodzeniu nie wypadła mi ta zapalniczka, bo to jednak, jeżeli sama zapalniczka by tutaj była, jak widzicie, to możliwe, żeby wypadła. A tak trzyma się na tej gumce i jest ok. To taki prosty wynalazek. Tu wiadomo, przepuszczone kółeczko zawsze można podczepić sobie pod klucze, czy pod jakiś łańcuszek, czy parakord. To już zależy od Was. Następną rzeczą, jaką mam, to jest mój TriMaster, który już Wam pokazywałem nieraz, który bardzo lubię. Zabieram go do lasu. Zobaczcie, był już kilka razy. Jeszcze go nie ostrzyłem. No nie ma na nim śladu. Zawsze go fakt, że przecieram.
Przedmuchuję powietrzem i oliwię. Kiedyś Wam to nawet pokazywałem na jakimś szorcie. No i rzeczywiście nawet nie ma śladu, że cokolwiek nim robię. Bardzo praktyczny, bardzo dobry scyzoryk. Chyba niedoceniany, tak mi się wydaje. Tu może, jak pamiętacie, zrobiłem sobie wejście na szpileczkę. Wsadziłem szpilkę w razie W. Była możliwość, to to zrobiłem. W sumie 10 sekund roboty i jest. To jest mój ulubiony scyzoryk w teren. No i jest i on. Nie, to nie knipex. To jest Suha. Podróba, można powiedzieć, 1 do 1, prawie 1 do 1. I też nie można powiedzieć podróba. Wygląda, można, no, identycznie. Identycznie jak Knipex Cobra 125 mm. Ale zobaczcie na inne marki. Wiha, Ryobi i te inne. No to też są prawie identyczne jak 1 do 1 szczypce nastawne do rur. To tak jak z multitoolami. Leatherman wymyślił, Leatherman zrobił i to poszło w świat, poszło dalej. I zaczęli to wszyscy inni robić. A że widocznie ten typ, ten wzór jest idealny, no to trzepią na potęgę. Tym bardziej, że to są szczypce pod nazwą własną. Tak jak na przykład robi to Ryobi. Nie to, że to jest no name, tylko to jest pod nazwą własną. No, sorry, właśnie wysiadło mi doświetlenie, ale mam nadzieję, że dobrze widać. Tu zrobiłem sobie z koszulek termokurczliwych takie nakładki. W razie W, jakbym chciał coś takiego, wiecie, w miarę delikatnego ścisnąć, przekręcić, no to troszeczkę te nakładki mi chronią. Ma także 13 ząbków, tak jak oryginał. Widzicie, jak się rozwiera bardzo szeroko. Bardzo fajna sprawa. Super sprawa. Mechanizm taki sam jak w oryginale. No w sumie wszystkie takie mają. Mam też Ryobi i działa na tej samej zasadzie. I powiem Wam szczerze, że opinie ma bardzo dobre. Podobno HRC 60. No zobaczymy. Zapłaciłem za niego około 40 zł. Jak na razie się sprawuje. Nie miał jeszcze za dużo do czynienia z ciężką robotą.
Ale jak na razie jest fajnym elementem zestawu. I to jest podstawowy taki zestaw, podstawowy szpej w teren. Zobaczcie, jaki on jest prosty. Szczypce zamiast kombinerek, scyzoryk zamiast elementów multitoola, bo mamy tutaj także piłę. <clears throat> Mamy otwieracze, tak jak w multitoolach. Tu bardzo dobry, świetny Philips. Zapalniczka, czyli ogień i światło. Oczywiście możemy sobie <clears throat> dołożyć coś takiego, jak Wam wcześniej pokazywałem, pilnik diamentowy. To jest pilnik do paznokci. Wziąłem tutaj i przygotowałem o takiej większej gradacji, myślę, że gdzieś 1000 i jakieś 600 albo i więcej, ponieważ jest on bardzo delikatny. I takim pilnikiem możecie posłużyć się w terenie. On całkiem spokojnie podostrzy Wam ostrze noża, jeżeli nie macie jakiejś specjalnej ostrzałki. W nagłych przypadkach można to zabrać, choć niekoniecznie. I szczerze mówiąc, ja nie zamierzam. Można sobie do tego zestawu dołożyć, jak już ktoś konkretnie potrzebuje, jakieś malutkie nożyczki. Ale równie dobrze tą samą funkcję co nożyczki może spełnić ostrze noża. Także myślę, żeby dublować narzędzia nie ma sensu. To według mnie te dwie rzeczy by odpadły jednak bym ich nie zabierał. Mam tutaj taką zawieszkę, którą używam jako linkę na nadgarstek do mojego scyzoryka. Wtedy nawet przy jakichś pracach, takim małym, lekkim ciosaniu, chociaż ten scyzoryk wytrzymuje dużo, ale to nie służy do ciosania, ale przy takich lekkich pracach ta zawieszka sprawdza się, ponieważ w momencie, kiedy nawet mi może wypaść ten nożyk z rąk, zostanie na nadgarstku. To na pewno idzie ze mną. No i jest jeszcze jedna rzecz, bardzo potrzebna. Możecie tutaj wsadzić w taki pojemniczek sobie tabletki, mini krzesiwo, zestaw do szycia, cokolwiek chcecie. Ja ten zestaw do szycia, krzesiwko mam gdzie indziej, a tutaj wsadziłem sobie baterię zapasową do tej latarki.
Tak się przydarzyło, że kupiłem jeden pojemniczek właśnie w tym celu. On jest uszczelniany, wodoszczelny. O-ringiem takim gumowym jest uszczelniany. Tu mam takiego ESA karabinek. I to możemy zabrać w teren. Nie musimy, ale możemy. I tak wygląda mój najnowszy szpej do lasu. Bardzo się cieszę, że go sobie tak skompletowałem. Szczypce kupiłem, tak jak Wam mówię, tańsze na AliExpressie, ponieważ chcę się przekonać, czy będą mi potrzebne, czy będę ich często używać, czy mam potrzebę ich używania. Jeżeli coś by się z nimi stało, a będę je używać, wtedy może kupię knipeksy. Jak na razie na próbę myślę, że to było dla mnie bardzo dobre rozwiązanie. Jestem z tego całego zestawu kompletu bardzo zadowolony. Chociaż jak mówię, na co dzień używam noża scyzoryka Swiss Champ. To tylko tyle chciałem Wam pokazać, pochwalić się, co można sobie skompletować za niewielkie pieniądze, nie kupując sobie drogiego multitoola, a korzystać z tego, co się ma i można tanio kupić. To wszystko. W razie pytań piszcie. Czekam na lajki, na nowych subskrybentów. Cześć!